Ciekawostki z podróży, proszę bardzo. Jakie znacie europejskie tanie linie lotnicze? Zapewne Ryanair i Wizz Air oraz dorzuci ktoś zapewne jeszcze EasyJet. Dziś testuję dla Was francusko-holenderską tanią linię lotniczą Transavia. Odprawa online rozpoczyna się trzydzieści godzin przed lotem. Podczas odprawy masz darmowy wybór miejsc. Dzięki temu bez dodatkowych opłat będziecie siedzieć obok siebie, a jedno z Was przy oknie. W przypadku lotów w strefie Schengen w aplikacji otrzymujesz kartę pokładową. W przypadku lotów poza strefę na lotnisku w automacie skanujesz paszport, podajesz numer rezerwacji i otrzymujesz kartę pokładową. Linia ma ograniczenia w przypadku rozmiaru i wagi bagażu, jednak ich miarki na lotnisku są bardzo przyjazne dla podróży z miękkim plecakiem. Zresztą i tak nie widziałem, by ktoś ich używał. Wejście na pokład odbywa się strefami i nie ma szans, by ktoś, kto siedzi w środkowym rzędzie, wszedł do samolotu jako pierwszy. Dzięki temu o wiele łatwiej i szybciej odbywa się procedura wejścia na pokład. Wnętrze samolotu jest w zielonych, przyjaznych odcieniach, bez nachalnych reklam. Obok foteli znajdują się gniazdka U S B do ładowania, jest rozkładany stolik oraz pojemnik na drobiazgi. Układ foteli sprawia, że jest dużo miejsca na nogi, dodatkowo fotele rozkładają się do pozycji półleżącej. Podczas naszego lotu odbywał się dwa razy płatny serwis pokładowy. Ciekawostką jest fakt, że ceny były niższe niż w sklepach i restauracjach na lotnisku. Czy linię tą można zaliczyć do tanich? Tak, patrząc do jakich lata destynacji i jakie skomplikowane wykonuje operacje lotnicze. Jeżeli chcesz więcej o dziwnych lotach tej linii, zacznij obserwować ten kanał. Szkoda tylko, że Transavia nie operuje z żadnego polskiego lotniska.